Cześć, ja jestem Duszek i zapraszam was bardzo serdecznie do kolejnego odcinka Zagrajmy w Wiedźmaka pierwszego. Kontynuując w poprzednim odcinku, chyba tak, tak w poprzednim odcinku zdobyliśmy piorunochron od krasnoludzkiego kowala i dzięki niemu będziemy w stanie przywołać burzę na bagnach. Chociaż burzę przywołają nam druidzi, ale to będzie też nam pomocny ten piorunochron, ponieważ skupi energię pioruna w danym miejscu. No a teraz co mieliśmy zrobić? Otwórzmy sobie dzienniczek zadań i zobaczmy, co mamy do wykonania. E, zadania, rzecz jasna, strażnik. Mhm. Poszukiwany... Dobra, czemu nie? Pójdźmy do karczmy Miś Kudłacz i pogadajmy z poszukiwanym, który wie jakieś tam, ma jakieś informacje na temat Colemana. Chociaż nie wiem, po co my mamy tego questa wykonywać, skoro i tak już gadaliśmy z Colemanem, ale skoro gra nam takiego questa narzuciła, to czemu by nie, wykonajmy go. Tak więc chodźmy do karczmy. Znowu jesteśmy w dzielnicu, w dzielnicy, jak ja to określę, plebsu. I tu, wiecie, <laughs> nie komentuję. Dobrze, wchodzimy do karczmy. I teraz gdzie jest ten nasz oponent, którego szukamy? To jest chyba jakiś poszukiwany, tylko... Tylko, tylko go tutaj nie ma. To jest hazardzista tylko, kelnerka. To jest ten? Nie, to jest Munro Borys. Bruce. Muno Bruce, Bruce. A my poszukujemy kogo? Poszukiwanego. Eee, tak, no. Pokaż na mapie. No to jesteśmy aktualnie w tym miejscu, ale jakoś go tutaj nie widzę. Nie wiem, czy on przybędzie o danej godzinie, czy po prostu... Z tobą pogadam?
Psia mać.
<laughs> To nie tutaj.
Bywaj.
No nie ma go.
Muszę odpocząć.
A nie, jest! Chociaż to on? Chyba on.
Witaj. Czego tu szukasz, przybyszu?
Słyszałem, że skupujesz biżuterię.
A nawet jeśli, to co?
Dam sto orenów za informację, kto płaci za broszę.
Wynoś się, nic ci nie powiem.
Jaki fake, co jest? Czemu nie? Uhu.
Wynoś się, nic ci nie powiem.
No i co, już ze mną w ogóle nie pogadasz? Nie bądź taki. Oj, spieprzyliśmy zagadanie.
Wynoś się, nic ci nie powiem.
Kurde.
Psia mać, znowu przegrałem na tych zakładach.
Aj, lubię pieprzyć questy, no. Chcę się przespać.
Chcę odpocząć.
Tak.
Daj, masz te pięć orenów, ja tutaj sobie rozdam punkty. Tak, mamy nowe talenty. Teraz sobie rozdamy tylko bohater. Trzy brązowe talenty i teraz w co to rozdać? I mamy rozwinięte na maksymalny poziom. Dalej nie rozwinę, ponieważ potrzebujemy srebrnego talentu. Siłę mam chyba też rozwiniętą, chociaż nie, na, nie tak na maksa, ale... Ehm, no, weźmy w to, zainwestujmy, może coś tam nam da. Specjalny atak na pięści, tego nie chcemy.
Odbijać strzały. Nie, dzięki. Nie. Inteligencja. Hmm. To może tego się nauczymy, może będzie to przydatne. Nie wiem, bo to jest informacja na tych temat bardziej potężnych potworów. Może nam to się kiedyś przyda. E, I teraz tak, poprzednie. Arda nie inwestujemy. Stalowy, silny, o. E, szybki, a srebrny. W srebrnego w ogóle prawie nie inwestowałem. Grupowy nie inwestowałem w ogóle. To wszystko jest rozwinięte chyba już. Chociaż nie wiem. Tego nie. No, rozwijmy grupowy, ponieważ nie rozwijałem tego w ogóle. No i to na tyle. No i teraz pomedytujmy tą jedną godzinę, co tam zero godzin, sam dokładnie nie wiem, nie czytałem. Chyba zero godzin medytowaliśmy. I może teraz ten posłaniec będzie chciał z nami pogadać. No, jak widzimy, nasz bohater nauczył się mm, no wiedzy na temat bardziej tych potężnych potworów. Teraz tak, tego posłańca znowu pogadać.
O co chodzi?
Hmm.
Napijesz się ze mną?
Jasne, w towarzystwie zawsze raźniej.
Ehehehe. Teraz co mu tu dać, skoro nie mam żadnego piwa? No i to jest to, czego nie chciałem robić. Mocny alkohol, lekka pieprzówka, napój, napój w butelce, wiśniówka w spirytusie. A daję mu tą wiśniówkę jedną. Czemu by nie? Pełnego alkoholu nie posiadam, nie, nie posiadam, no niestety. To wszystko.
Ojojoj, a cóż to miało znaczyć? O co chodzi?
Hm. Eee...
Mów, kto płaci za brosze. Albo załatwię cię tak, że rodzona matka cię nie pozna.
Wynoś się, nic ci nie powiem.
Aha, czy jest, nie, nie chcesz współpracować? Nie. To kiedy indziej zajmiemy się tym questem, skoro nie chce nam mówić, to czemu nie? Jesteśmy upici. Chociaż ja... Kurwa, spieprzyłem. Mogliśmy jeszcze rozdać, znaczy rozdać, zrobić eliksiry, które były nam by bardzo pomocne. A teraz to co gówno. Jesteśmy tylko pijani, wszystko się przed nami rozmazuje. Nie mam w ogóle żadnego eliksiru. Fuck. Ja debil, ja debil. Ach, trudno jest być debilem. No cóż, takie życie.
Tylko teraz tak, e, co mieliśmy zrobić? Mieliśmy pójść do Shani, tylko Shani jest już w klasztorze czy u siebie w domciu. Jak jest w domciu, to jesteśmy szczęśliwi, jak jest w klasztorze, to jest źle. Więc chodźmy do jej domku, może będzie tam już. Jak będzie Shani u siebie w domku, to będę bardzo szczęśliwy. Pewnie zapytacie się, po co idę do Shani? Do, do Shani po to, żeby przeprowadzić tą cholerną sekcję zwłok. Chociaż... To już było? <laughs> A ja spieprzyłem, chyba jeszcze nie byliśmy u detektywa Raymonda. No a jak? Pewnie, że nie. Pewnie, że jeszcze nie byłem u detektywa Raymonda. A ja głupi, a ja głupi. Popędziłem się do przodu, popędziłem. Ahahaha. Reufarden, no to to wskacz na mapę i jedziemy z powrotem na groblę. No cóż, takie moje debilskie rozumowanie, że zapomniałem, że jeszcze nie gadaliśmy ani z Reufardenem, ani z detektywem, ani z Shani. A detektyw jeszcze nam nie dał questa, więc jeszcze tego questa nie możemy wykonać. No cóż, zdarza się. A ja głupi, a ja głupi. Jajajajajaj. Teraz pójdziemy na groblę, pogadamy z tym kupcem. Wrócimy i tu przejdzie jakieś dziecko, jeżeli dobrze pamiętam. Które będzie nam coś tam... Jakiś, jakiś list polecony nam da. Który będzie mówił o tym, że detektyw chce się z nami um, spotkać. Tak to określę. E, I teraz gdzie jest ten cholerny kupiec Reufarden? Trzeba go znaleźć jak to najszybciej da się. Przewoźnik, przewoźnika nie chcę. Tylko nie mówcie, że teraz tego Reufardena nie ma, no nie.
Lepiej zachować czujność.
Z wami pogadam, nie pogadam, no cóż.
Gorzałka się skończyła. Ale mnie
To jakiś dom jest, nie wiem, czy do tego domu da się wejść. Wiem tylko, że szukam kupca Reufardena. Dlaczego tutaj nie znajdę? Ponieważ go tutaj nie ma. Gdzieś spierdolił chuj zjebany.
ciężka służba.
W ogóle gdzie? Skoro go tutaj nie ma, to nie wiem, gdzie może być. Nie wiem, gdzie on mieszka. Flisak coś tam robią. Fuck. A idziemy do zakonu płonącej róży. A jakże? Poszukajmy sobie.
Stara wyzima. Za tą bramą codziennie Katriona zabija dziesiątki istnień. Mam przeczucie, że kwarantanna niewiele tu pomaga.
Aha, czyli to już jest ta wyzima, której nie mamy wstępu, czyli wyzima nie drabie daków. Przynajmniej tak z tego wszystkiego wnioskuję. Wejdę tutaj?
Chcesz pociupcia?
O, patrzcie, wejdę. Nie wiedziałem. Hu, hu, hu. Dobra, ale nie wchodzimy.
Ja szukam kupca, a kupca to Fardena nie ma niestety. Ogniska też nie ma, jak widzimy. Chociaż, no nie. O, tam jest ognisko, o! Przynajmniej jedna pozytywna wiadomość. Jest ognisko. Tędy przejdę, pewnie, że nie przejdę. No a jakże. Kochany Wiedźmin ma problemy z teksturkami. Nie da się nigdzie wejść. Tylko po wyznaczonym terenie, kurwa, niewidzialne ściany. Nienawidzę gier z niewidzialnymi ścianami, ale cóż, gra się co się gra. Ognisko. Teraz tak, wytwórzmy sobie eliksir. Oczywiście, jeżeli mogę go wytworzyć. E, z oka przerazy. Mam składniki. No mam składniki, chyba wszystko co potrzebuję. I eliksir upiornego psa. I co mi to takiego to da? <laughs> Dobra, słuchajcie, wytwórzmy sobie, nie wiem co tu pierwsze wy, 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 wytworzyć. Eliksir oka przerazy, no to to wytwórzmy. Mieszaj. Tak, eliksir upiornego psa. No co, co takiego mi to da? Nie wiem co to daje, ale dobra, nie będziemy tego patrzeć, bo jeszcze coś spieprzę i będzie gówno. Ehm, do świtu, chociaż do południa. I teraz z tego co wiem, to ten eliksir z oka przerazy powinien dać nam do dyspozycji jeden srebrny talent, ale ile w tym prawdy, to ja nie wiem. Tak więc otwórzmy sobie dziś... A nie brązowy talent, a nie srebrny, ale to, to, to gówno. <laughs> O Boże. To co, znowu pomedytujmy. Zdamy sobie ten jeden talent. Bohater. Co jest sz... Tylko gdzie to teraz rozdać? Szybki. Obrażenia plus dwadzieścia niech będzie. No i medytujmy tam jedną godzinkę. W tym odcinku medytowaliśmy już chyba trzy do czterech razy, więc spieprzyliśmy kompletnie. Mogliśmy wszystko w jednym momencie zrobić, ale no cóż, ja jestem taki głupi, że zapomniałem. I skleroza dotyka człowieka, więc...
Diablina.
Redański kupiec na mnie czeka i pogadam z tobą, redański kupcu. Nie mogę.
Nilfgaardzkie towary są marne. Osobiście nie mam nic przeciw Wiedźminom,
Fuck.
Lepiej zachować czujność.
ale nie powinien.
Co wy... Co?
Podziubcia?
This is fucking shit. Suń się. Nie komentuję.
Powinien mi kupić.
Go tam do cholery jasnej nie było. Jakim cudem on tam znowu się pojawił? Ja pierdolę. Kurwa. No cóż, trzeba się pogadać z tym debilem.
Tak?
Podejrzewam, że coś wiesz o salamandrze.
Nie mam zielonego pojęcia, o czym mówisz, Wiedźminie.
Zobaczymy.
Jeszcze jakieś pytania, czy mogę wracać do pracy?
Musimy porozmawiać o twoich interesach z salamandrą. Wiem, że przekupujesz strażników.
Kontakty z władzami to normalna część każdego biznesu. Chłopcy dostają ode mnie premię.
Jakie masz korzyści?
Wyświadczam im tylko przysługę, nie muszą ślęczeć nad moimi zeznaniami celnymi.
Jasne.
A teraz wybacz, muszę zarobić na łapówki.
Wiem, że zapłaciłeś za uwolnienie magistra.
Śmieszne, sugerujesz, że zatrudniłbym przestępcę?
Czemu nie?
I miałbym to zrobić na tyle nieporadnie, żeby tropy wskazywały na mnie? Nie żartuj, a teraz zostaw mnie w spokoju.
Nie wierzę ci. Mam do dyspozycji tylko poszlaki, więc na razie nie będę drążył tego tematu.
Mądrze, Wiedźminie, powinieneś częściej polegać na przeczuciach.
Hmm, okej, czyli pogadaliśmy już z kupcem Leofardenem, no i teraz możemy wrócić do Raymonda. Do detektywa Raymonda dokładnie. W sumie yy, dzienniczek zadań podpowiada nam yy, sposobem takim, że Raymond skontaktuje, skontaktuje się z nami sam. Ale jeżeli popłynęlibyśmy na bagna, to Raymond z nami by się aktualnie nie skontaktował. A co za tym idzie? Nie pogadalibyśmy z nim i nie dowiedzielibyśmy się o sekcji zwłok, tak więc pierw idziemy do detektywa, a potem pójdziemy na bagna.
Przysyła mnie pan Marlow.
O co chodzi?
Mówi, że ma nowe informacje. I żebyś przyszedł do jego domu jak najszybciej.
Dziękuję za wiadomość.
Okej, no to jak widzieliście, te dziecko
Ale nuda.
poinformowało nas, że detektyw chce się z nami spotkać, tak więc nie tracimy czasu i pójdźmy do jego domku. Tu chyba go zaatakuje ktoś taki ważny, jeżeli dobrze się orientuję. A może też się mylę. Mogę się mylić, chyba nie zaatakuje nikogo. Teraz przynajmniej. No, nikogo nie zaatakuje. To pogadajmy z nim.
Witaj, nie uwierzysz, co się stało.
Co takiego?
Nie tak prędko. Pamiętaj, że pracuję za pieniądze. Mam koszty.
Ile jestem ci dłużny?
Dwieście orenów.
Masz te swoje
Koszty śledztw.
Nie.
dwieście orenów. Mm.
Mam dla ciebie...
Świetnie. Dowiedziałem się, że po ataku na szpital więźnia przeniesiono gdzie indziej.
To niedobrze.
Owszem, tym bardziej, że nic już z niego nie wydusimy. Dziś w nocy odszedł z tego świata.
Jak to się stało?
Cóż, nie był w najlepszej formie, więc nikogo to pewnie nie zdziwiło. Ja jednak mam przeczucie.
Że ktoś mu pomógł przenieść się na drugą stronę.
Dokładnie.
Znacie się z Shani, prawda? Poproszę o przeprowadzenie sekcji zwłok. To powinno wyjaśnić przyczynę śmierci.
No tak.
Taka prawda.
Bywaj.
No dobrze, czy jak się dowiedzieliśmy, jak detektyw nas poinformował, mamy przeprowadzić sekcję zwłok tego więźnia salamandry, który już, no wiecie, walnął w kimono. Detektyw, detektyw wysłał nas do Shani, ale my nie pójdziemy do Shani, pójdziemy prosto na bagna, bo jak wiecie, musimy pokonać tego cholernego golema, pogadać z druidami, przywołać cholerną burzę i tak dalej, i tak dalej.
Dziwny jest. Czuję, że umrę.
Tak więc chodźmy na bagno! Chociaż pierw na groblę. I bym, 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 bym. Tak w ogóle to wiem, że mamy tylko siedem sefirów, potrzebujemy jeszcze trzech. E, dwa pozostałe zdobędziemy pierw z ciała kamiennego golema, zaś drugi zdobędziemy po zakończeniu que-, e, questa Tajemnice Wyzimy u detektywa Raymonda od niego samego.
Zachować czujność.
Ale nie wiem skąd wytrzasnąć trzeci kamień sefir.
Woda jakaś niespokojna.
I to mnie martwi.
Usługi przewoźnicze w najlepszych cenach.
Przewieź mnie na...
Czas to...
Tak, masz te swoje pięć orenów i płyniemy.
Jesteś gotowy?
Tak.
Cutscenkę pominę, bo to wszyscy już ją znają. I wbijamy prosto na bagna. No, kolejna cutscenka, znowu ją omijamy. No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się podobało, subskrybujcie, oceniajcie, no i polecajcie. W następnym odcinku lecimy do lasu druidów, potem do Golema i rozwalamy Golema i zdobędziemy safir. Tak więc do następnego odcinka i do zobaczenia.